Siemaneczko ludziska, z tej strony Rolnik. No i dzisiaj nagramy taki mm, no, odcineczek e, z przygotowania pod e, budowę. Oczywiście. E, czekajcie, muszę grę przyciszyć, bo za głośno mam. Mm, pojazdy. Dobra. E, I tak, żeby mnie było chyba słychać to jeszcze troszeczkę. Okej, tak może być. Mm. O matko, będzie nierealnie zaraz coś. Ale dobra. Mm, tak o, zetorek. Nie wiem, dlaczego M T Z sobie radzi z nim. Może, że ma Zetor za, za lekki przód. Może ojej. Widzicie. Miota nim. Ale M T Z sobie jakoś radzi, bo może ma tura, to też obciążenie jest. Dobra, jedziemy. Tutaj można trochę przyspieszyć. Ale dobra. Ja się muszę sprawdzić sklep. I wywrotki. Yy, o, chcę kupić drugą wywrotkę. To będzie ta najtańsza. Yy, Będzie, zaraz wam powiem, gdzie będzie postawiona wiata. Wo, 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 wo. Oj, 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 oj. Już komplikacja na samym początku odcinka. No to fajnie. Aj, aj, aj. To wiem, właśnie będziecie komentować, że za ciężki pług czy coś. No ale chciałem nagrać dla was odcinek. Ogień jest przód do góry, no ale jakoś tam za szybko. Muszę zmniejszyć do czterech, będzie git. Wow, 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 do, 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 do. Dobra. Aj, aj, aj. Czekajcie. O, ja właśnie, mam to. Zetor jak nówka. Mm. Zrobiony, wszystko pięknie, ładnie.
Hmm, trochę. Dobra, tak będzie dobrze. Jedziemy. E, tak. Do tego odcinka się właśnie przyda. Nie wiem, gdzie to postawić, ale postawię chyba tutaj w standardowym miejscu. Okej. Tak, nagramy krótki, krótki odcineczek. No, tu jest pewnie z dwie przyczepy. Jeszcze muszę hmm, kupić właśnie. O, sprzęt do tura, ale nie wiem. Ale wiecie co, ja chyba coś wypożyczę. No zaznaczymy, po ile chodzą ładowarki kołowe, żeby je wypożyczyć. O, za mało pieniędzy. Kredycik będzie musiał być wzięty. Pożycz. Teraz powinno być. Nie, ja mam coś do J C B wypożycz. Na dwadzieścia tysięcy. I łopatę też wypożyczamy. Wszystko na odcinku się u mnie dzieje. Mm. Nie wiem, czekajcie, bo to ja mam dwie przyczepy. Nie wiem, którą. To jest chyba ta. Tak, to jest ta. M T Z będzie stał tutaj, bo i tak będę robił. Mm-hmm. A z torem. No i szybkie bieganie. Muszę ustawić sobie czułość myszki wziął. Czekajcie, ustawię sobie tak. Co jest grane? To wolno czułość myszki. O, teraz będzie dobrze. Dobra, pojedziemy sobie, potrzebujemy drugą przyczepę. Mm. Właśnie. O, co się stało? Aha, drugiej przyczepy nie ma. Dobra. My bad, my bad, my bad, my bad. Ta będzie większa. Włożenie, ja nie o dwie. Gdzie tutaj będą dwie przyczepy? Oj, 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 oj. To się wyklepie. Nie wiem, czy sięgnie. Aha, może. Nie, to jest realne. Kurde. U, ale muszę wyprostować przyczepę.
No nie wierzę w to. Ciekawe, czy podczepi się. Jeszcze nie, ojej. Dobra, nalajcie. Podczepiona przyczepa. Już nie wiem, ile nagrywam, ale zobaczymy. Pewnie naładuję tylko te przyczepy. Yy, wywiozę i będzie koniec odcinka. Mogłem wziąć tu, ale jak do budowy to chyba większe, co? Oj. Co, się, co to jest? Co to jest? Halo, trawa. Aha. <laughs> Trawa mi się zadała, okej. Nie, muszę się zapytać, no, dlaczego tylko takie górki są, ale też się nabiera. Ziemia się nabiera. Ja muszę coś sprawdzić. osiem minut. Oj, coś się zepsuło teraz. No ale... Nie wiem, coś się dzieje właśnie z tym L S-em. osiem minut. Nie wiem, tak z piętnaście pewnie nagram. No to spokojnie. Aha, tego na odcinku nie będzie widać. Aha, no to spoko, to tylko dla mnie udręka. <laughs> No ale tak, piszcie, czy wam się podoba mój kanał. Będę go rozwijał. Tak, muszę tylko zapłacić jeszcze V N-owi za logo. I to będzie chyba to wszystko będzie, co będę musiał, no tak, miał logo na YouTube'a. Tak. Będzie gra z widzami. Mm, może w każdą niedzielę po południu gra z widzami.
E, w- może jak nigdzie nie będę jechał, ani nic mi nie wypadnie, to będę grał z widzami. I jest to tak, że będę grał na oryginalnych modach, czy na oryginalnych, no na oryginalnych maszynach, na oryginalnej mapie. I zobaczymy, co to za mapa będzie. Na pewno będzie dużo zabawy, śmiechu i T S. Będzie do tego potrzebny T S. Eee, pisać w komentarzach, kto chce zagrać. Eee, mój internet ciągnie najwięcej slotów, to będzie chyba sześć osób. To będziecie grać. Kto się dostanie, ten będzie kto pierwszy, ten lepszy i tyle. No i tak, e, w tym mm, będzie, że... Mm, jak to się nazywa? Ech, zapomniałem, jak to się nazywa. Mm. Tak, e, będzie taki P G R założony. Tak. Tylko że będziemy grać na oryginalnej mapie. No nie chcę was zadręczać, żeście pobierali, później idzie czekaj, czekaj, on się pobiera. Dlatego nie będzie. Tylko patch najnowszy musi być i tyle. Hmm. Kredyt musi być zaciągnięty. Będę później to spłacał. Nie wiadomo ile. Okej. Na razie gasimy, bo to wypożyczone. To trzeba. Dobra, jedziemy. dwadzieścia sześć tysięcy. Ziemi. Mapa dla mnie ma klimat polski. Tutaj będzie postawiona wiat. Znaczy chyba dwie wiaty będą postawione tutaj. Tak wam powiem. Dobra. Na którą stronę teraz muszę zobaczyć? Lewa, okej. Podjeżdżamy pod samą granicę.
I sypiemy ziemię. Ojej, ojej, mogę trochę dalej, ale... No się rozpłaszczyła ta ziemia. Ale, no tam się jeździłem. No to co, ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka.